Ile razy słyszeliście, że seks należy uprawiać w parze, bo inaczej jest nienaturalnie, bo masturbacja jest wbrew naturze i zwierzęta tego nie robią? Ja słyszałam to wiele razy. Cóż, takie rzeczy pewnie najczęściej powtarzali księża, dla których wszystko, co związane z seksem, jest nienaturalne. Ale ludzie wiedzieli swoje. Kiedyś żyli bliżej zwierząt. Poza tym do późnego średniowiecza uprawiali seks w kościołach, o czym jest filmik, który będzie gdzieś tu albo tu. Przed YouTube'em nawet pewnie mogliśmy w to wierzyć, ale odkąd jest YouTube, pewnie wiele z Was widziało tego zadowalającego się kangura, który zdziwił owego dżentelmena <laughs> dającego jakiś wywiad. Twierdzenie, że to ludzie wymyślili masturbację, jest sprzeczne z koleją rzeczy, bo przecież masturbują się także ptaki czy jaszczurki, które były tutaj zdecydowanie przed nami. I nie mówcie mi, że to jakaś jaszczurka nauczyła się od człowieka, jego podglądając. Peter Bockman z Uniwersytetu w Oslo mówi, że jako ludzie lubimy sobie tak opowiadać, że tylko ludzie to robią. Natomiast, że zwierzęta uprawiają seks tylko w jednym celu, czyli aby się rozmnażać. Wiele z nich lubi seks homoseksualny, no i masturbację. Jak on zauważa, zwierzęta często masturbują się, kiedy tylko nie mają nic lepszego do roboty. Zmyślne samice wielu gatunków potrafią posługiwać się łapami, ogonami, patyczkami, owocami czy kamyczkami i masturbują się za ich pomocą. A o tych, które robią to patykiem czy owocem mango, można nawet powiedzieć, że mają swoje gadżety erotyczne. Delfinice wzajemnie sprawiają sobie przyjemność, wkładając jedna drugiej do waginy na przykład płetwę, ogon albo pysk. Samice szympansów, makaków czy pawianów wchodzą sobie wzajemnie na plecy i jedna ociera się kroczem o plecy drugiej. Sprytnie. A bonobo potrafią też wzajemnie się masturbować, patrząc sobie czule w oczy. Czasem na przykład ocierają się o siebie łechtaczkami i poruszając miednicami. Samice szympansa potrafią też masturbować się same, głaszcząc swoje genitalia. A samice pawiana masturbują się ogonami, makaki zaś kołysząc biodrami i dociskając łechtaczkę. Świetne są samice jeżozwierzy, które do masturbacji używają patyczków jako takich prymitywnych wibratorów, a więc samica znajduje gałązkę i przechadza się, ciągnąc tą gałązkę, która odbijając się od gruntu robi wibrację i pobudza jej łechtaczkę. Samice orangutana też używają patyczków, gałązek jako dildo i często ślinią te patyki, zanim je włożą do waginy. Sympatyczna fretka Robi zabawkę erotyczną z kamyka. Jak pisał w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym prekursor seksuologii Havelock Ellis, kiedy fretka w czasie rui nie ma partnera, zaczyna marnieć. Wtedy więc znajduje sobie kamyczek i się nim masturbuje, dzięki czemu na cały sezon zachowa zdrowie. Także samce całkiem nieźle radzą sobie z masturbacją i także wykorzystują łapy, ogony, pyski i różne powierzchnie, o które się ocierają. Na przykład ptaki często przechadzają się wśród traw lub kopczyków ziemi albo je dosiadają, w ten sposób się masturbując. Konie, zebry czy jelenie pocierają penisem o własny brzuch. Niektóre zwierzęta potrafią wziąć też własny penis do ust, jak na przykład kangur, którego pewnie już widzieliście na YouTubie, czy słodki nietoperz wampir, którego też nagrano podczas masturbacji. Wspomniany już seksuolog Havelock Ellis pisał o tym, jak masturbują się kozy. Pisał tak. Zostałem poinformowany przez pewnego dżentelmena uznawanego za autorytet w sprawie kóz, że biorą one czasami penis do ust i doprowadzają się do prawdziwego orgazmu, w ten sposób oddając się autofellatio. Oczywiście temu autofellatio potrafią się oddać także inne gatunki zwierząt, które potrafią po prostu dosięgnąć do swojego penisa. Jak pewnie wiecie, potrafią to także niektórzy mężczyźni, nie tylko ci z filmu Shortbus. A łapami potrafi się zaspokoić także król zwierząt, lew. Czy więc nadal będziemy uważać, że masturbacja jest nienaturalna i że gadżety erotyczne wymyślili ludzie? Skoro potrafi już taka fretka czy inna małpa, a nawet pani jeżozwierzowa? Dajcie znać, czy wiedzieliście o tej masturbacji wśród zwierząt. Czy trafiliście na nią na jakichś filmikach? Ludzi zazwyczaj to bawi, że zwierzęta się masturbują i na takich nagraniach często jest w tle śmiech. Ja podejrzewam, że jest to śmiech zaskoczenia albo taki śmiech, który ma pokryć szok, że ktoś to w ogóle robi. Tak, robią to ludzie, robią to zwierzęta. Dla tych, którzy chcą więcej o masturbacji, zapraszam na portal seksualność kobiet kropka p l do działu masturbacja.
Będzie tam dużo o tym, jak masturbują się kobiety, a także mężczyźni i przedstawiciele innych nieludzkich gatunków. Czytajcie Uniesienie spódnicy. W książce znajdziecie całą księgę, jedną trzecią książki na temat tego, jak kobiety się masturbują, jak lubią, co im sprawia przyjemność, gdzie to robią. Także zapraszam do księgi Kochanie siebie, w której znajdziecie mnóstwo kobiecych historii o masturbacji, dziwnych miejsc, takich jak biblioteka, autobus czy nawet porodówka. Tak więc zapraszam do zgłębiania wiedzy na temat masturbacji nie tylko wśród zwierząt, ale też wśród ludzi. I masturbujcie się na zdrowie. Nie bądźcie też zirytowani na waszą jaszczurkę, kozę albo psa, że to robi. To byłam ja, Voca Ilnicka, przewodniczka po kobiecej seksualności.